Dzień dobry, dzisiaj chciałabym na moim kanale na YouTubie pokazać Wam kompozycję w naczyniu i to będzie kompozycja świąteczna. Co będziemy potrzebowali, żeby taką kompozycję wykonać? Przede wszystkim naczynie. Ja tutaj mam akurat takie piękne ceramiczne naczynie, ale równie dobrze możecie zrobić taką kompozycję nawet w takiej złotej osłonce, czy jakiejkolwiek innym pojemniku, który akurat macie wolny. Będziemy potrzebowali siatki na króliki bądź kurczaki, dostępnej w każdym praktycznie markecie budowlanym. Dosłownie jakiś taki kawałeczek. Ja tutaj ten kawałek siatki po prostu sobie ułożyłam w taką kulkę, którą będę za chwilę wkładała tutaj do tego naczynia. Oczywiście potrzebujemy również materiał florystyczny. Możecie sobie użyć tego, co akurat macie w domu albo pod ręką, to co, to, co Wam się podoba. Ja mam, ponieważ chcę, żeby to było świąteczne, ja mam tutaj igliwie. Mam tutaj również eukaliptus. Do tego dodam jeszcze gałązki ileksu. To są te czerwone kuleczki. Nie polecam jedzenia tego, nie jest to zbyt zdrowe. Jak również tutaj mamy hypericum. To są takie typowe kwiaty właśnie teraz tego okresu zimowego. Mamy też cymbidium, to jest tak naprawdę z rodziny storczykowatych. Ja go użyję, ponieważ dla mnie jest on trochę właśnie w takich kolorach świątecznych, trochę złotych elementów, trochę czerwieni, więc myślę, że gdzieś tam się bardzo ładnie nam skomponuje w całej tej dekoracji. Oczywiście naczynie najpierw myjemy, żeby było czyste. Następnie ja tutaj zawsze dodaję albo odżywkę, jeżeli takową dostajemy w kwiaciarni, kupując kwiaty, których będziemy używać, bądź krople wiodącego środka do czyszczenia W C. Dosłownie dwie krople wystarczą. Chodzi nam o to, żeby woda, która jest w naczyniu, nam nie mętniała, nie brudziła się, żeby flora bakteryjna, która jest w środku, z racji tego, że mamy różnego rodzaju tutaj łodygi, się nie rozwijała. Pamiętajmy, że wszystko, co będziemy wkładać do naczynia, wszystkie łodygi muszą być oczyszczone, bez żadnych igieł, bez żadnych liści. Tutaj mamy listek gałązkę eukaliptusa, czyli jeżeli chcemy, żeby ona była w wodzie, to wszystko, co to, to, co do wody będzie trafiać, musi być po prostu oczyszczone. Inaczej ta woda będzie nam bardzo szybko gniła, będzie niemiły zapach i przede wszystkim te kwiaty po prostu nie będą tak długo świeże, gdyby były przy czystej wodzie. No dobrze, to możemy chyba zacząć działać. Bierzemy sobie naszą kulę z siatki, siatki na kurczaki. Ja nie używam gąbki florystycznej, staram się to um, ograniczać.
Tak naprawdę jakąś tam alternatywą dla, dla gąbki może być właśnie siatka na króliki bądź mech. Możecie również e, używać mchu, który e, gdzieś zakupicie, ponieważ on jest pod ochroną, nie można go zrywać. E, I mech też zadziała jak gąbka. E, Zaczynamy moją kompozycję od układania bazy z zieleni. Jest to najprostszy sposób i robimy sobie taki stelaż z, z tej zieleni. To może być różna zieleń, im bardziej różnorodna, tym tak naprawdę ciekawsza kompozycja. Oczywiście nie musicie używać igliwia, możecie sobie używać na przykład samego eukaliptusa, albo samych kwiatów, albo kompozycji z samych kwiatów hipericum, które są właśnie teraz w, w sezonie tym grudniowym dostępne praktycznie w każdej kwiaciarni. Więc tak naprawdę ta kompozycja może być zrobiona z, ze wszystkiego, co tam akurat będziecie mieli. Nawet z samego igliwia, nie musicie mieć też przecież kwiatów w niej. Przede wszystkim fajne jest to, że takie kompozycje bardzo mocno pachną i tutaj ten, ten zapach tego igliwia jest na pewno takim bardzo dużym, dużą zaletą. Jak sobie układacie na, na stole coś takiego, to jestem pewna, że to będzie Wam bardzo długo stało i pachniało. Jeszcze mam o takie gałązki, więc też może jeszcze takie szpiczaste dodam. Warto jest każdą gałązkę podciąć, tak żeby mogła się dobrze napić wody w tej kompozycji. To jest powiedzmy jakaś taka baza. Idziemy w takim razie teraz do eukaliptusa. Eukaliptus jest super, ponieważ on też przepięknie pachnie. Jeżeli ma dostęp do wody, to też bardzo długo jest świeży. On akurat tutaj tymi dolny, te dolne listki, znaczy te gałązki użyję tutaj na dole, tak żeby nam wysłoniły dolną część tej kompozycji. Zawsze możecie sobie najpierw jakby przyłożyć, czy, czy to rzeczywiście jest taka mm, wysokość tej łodygi, jaką chcecie uzyskać. Jeżeli jest trochę za wysoka, możecie ją trochę podciąć i dopiero wtedy jakby wkładacie. Więc zawsze warto sobie przymierzyć i zobaczyć, czy to, czy to będzie nam pasowało yy, i yy, ciąć mniej niż więcej, ponieważ jeżeli utniecie za dużo, no to już nie wydłużycie tej łodygi. A jeżeli będziecie stopniowo ją obcinać, no to jakby gdzieś tam w którymś momencie traficie w tą długość, która jest Wam potrzebna. Dajemy dalej kolejne rzeczy. Ja zacznę może jeszcze dodawać gałązki ileksu. To jest też roślinka bardzo mocno świąteczna, też pojawia się w kwiaciarniach i, w, i generalnie na giełdzie kwiatowej właśnie w takim okresie świątecznym.
No a z racji tego, że ma fajny czerwony kolor, no to ewidentnie na ten czas świąteczny się świetnie nadaje. To są dosyć też trwałe rośliny i też możemy ich sobie śmiało użyć do naszej tutaj kompozycji. Dzięki temu, że mam tą siatkę na króliki czy tam kurczaki w środku, to dzięki temu jak wsadzam te gałązki, to tutaj mi się to wszystko jakby nie przesuwa, nie lata, jest to dosyć stabilne. I, i za każdym razem jak coś dodaję, no to jednak to wszystko zachowuje ten kierunek, który ja nadałam na samym początku. Ok, teraz byśmy może dodali gdzieś jakiegoś właśnie sterczącego kwiatka.
To jest hipeastrum, które ma pustą łodygę i kiedy je zakupujemy w kwiaciarni,
Bardzo często jest w takim bardzo mocnym pąku. One się dopiero potem rozwijają. Natomiast one mają puste łodygi. I aby szybciej taki kwiat się napił, możemy do tej łodygi nalać wody i zostawiacie po prostu w wannie, tak żeby ta, ta woda nie wylatywała, czyli mniej więcej w takiej pozycji. Oczywiście musicie uważać, żeby nie połamać swoich kwiatów.
ja to sobie hipeastrum jeszcze dodam na dole.
Już takie jakieś krótsze. Zaraz Wam to obkręcę i pokażę, jak to wygląda. O, na razie mamy coś takiego. Trochę nieregularne. Oczywiście ci, te osoby, które mnie znają, wiedzą, że ja głównie robię nieregularne kompozycje, ale jeżeli chcecie sobie zrobić kulkę, nie ma problemu, to może przejdźmy do tego cymbidium. To jest taki przepiękny kwiat, też bardzo, bardzo trwały, bardzo go lubię. Natomiast problem z cymbidium jest taki, że um, dosyć ciężko się go używa i w kompozycjach, i w bukietach, ponieważ ma dosyć ciężkie te kwiaty. Um, no i też jakbyśmy tak, taki wielkoluda tutaj wsadzili, no to trochę proporcje byłyby zaburzone. W związku z tym ja bardzo często odcinam te dolne kwiaty. O, i pokażę Wam taką sztuczkę. Może jeszcze tego. E, taką gałązkę będę zaraz mogła sobie gdzieś tutaj dodać, ale co zrobić z tymi kwiatami, które są takie króciutkie i, i których no ewidentnie raczej tutaj już nie poupychamy, bo nie będą sięgały wody. E, ja używam takich e, narzędzi florystycznych, które nazywają się piki, czy też fiolki na pikach. E, I tutaj w środku e, nalewam wodę. To jest taka, taka gumowa nasadka. E, I to tym zamykam ten otwór z wodą. Następnie podcinam sobie pod kątem tutaj tą łodyżkę tego kwiatostanu. Wkładam do środka.
I dzięki temu kwiat ma cały czas dostęp do wody i mogę tutaj teraz na różnych wysokościach dodać ten kwiat do, do tej kompozycji. Najczęściej zazwyczaj muszę sobie ten pik troszeczkę jakby skrócić. Bywają też piki dłuższe, krótsze, więc też możecie od razu kupić w zależności od tego, jaki macie wazon, odpowiednią długość i wielkość tego piku. O, i w taki oto cudowny sposób nasza kompozycja zyskuje kolejny kwiat. Myślę, że tutaj mamy dosyć sporą dziurę, więc tutaj na dole też jakiś cymbidium użyjemy. Mam nadzieję, że sobie tu nie strzelę w twarz, bo to już by w ogóle było mistrzostwo świata. Ok, i teraz tak, tutaj jest taka dziura, więc ja tutaj to cymbidium włożę, tylko je skrócę. Zobaczymy. O, wspaniale. Myślę, że czas na jakieś złoto. Różnego rodzaju susz. Ja akurat tutaj mam takie resztki, które sobie zesprejowałam wcześniej. I sobie też tutaj je do, dorzucę, skoro to już mają być takie mega świąteczne historie, no to niech będzie trochę złota. I jeszcze zobaczymy, gdzie byśmy mogli tutaj dołożyć resztę tego krzaka. Może gdzieś tu. Jak widzicie, ja wcale tak bardzo dużo kwiatów do tej kompozycji nie potrzebowałam i też tak naprawdę bardzo dużo materiału. Równie dobrze moglibyśmy to zrobić na samych cymbidiach i na ileksie. Także dosyć łatwym, prostym, szybkim sposobem można też sobie taką kompozycję po prostu w domu stworzyć. No dobrze, według mnie gotowe. Więc eksperymentujcie, bawcie się tymi kompozycjami, naprawdę można zrobić z resztek bardzo fajne rzeczy. Pamiętajcie o różnych wysokościach. Te różne wysokości w kompozycji rzeczywiście nadają jej taki naturalny, no taki naturalny wygląd. Teraz na koniec chciałabym Was poprosić o subskrybowanie, komentowanie i oczywiście lajkowanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i zapraszam Was na kolejne moje odcinki. Jeżeli zrobiliście taką kompozycję, to z chęcią ją zobaczę. Możecie śmiało wysyłać mi ją na Instagramie, a ja z chęcią wtedy powiem, co ewentualnie można poprawić albo co zmienić. Zapraszam Was serdecznie.